Siemano, to ja Marox. Dzisiaj sobie gramy w Murder Mystery z jakimiś randomowymi ludźmi. E, zobaczymy, jak nam pójdzie. <laughs> O, o, dobra. Niewinny jestem. Dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie. E, I tak.
Siema Eniu.
Tak. No nie zabieraj mi sprzed nosa rzeczy. Ja nie mogę. Nie toper. Pistolecik? Co to jest pistolecik? Pistolecik. Co? Co to ma być? Nie wiem, co to ma być. Stary, o co w tym chodzi? Nie, jakieś dziwne. Mogę to wywalić? Nie, dobra, wysrane. A! A! Ja nie mogę, ale mnie zesrało. Ja nie mogę, co to jest? Proszę opuścić u... Ja nie mogę. Dobra. Dobra, o, o, o! No nie zabieraj mi sprzed nosa zło... Nie, nienawidzę swojego życia. O, detektyw! Sigma! Bear. Bear jest killerem. Okej. Ok. Dobra, gdzie jest ten Bear? To jest ta żaba. Okej, dobra. To musimy zabić żabę. Jest! G G! Tak się właśnie rozwala tych nubów. Pierwszy raz w ogóle wygrałem w Murder Mystery jako detektyw. Zabiłem mordercę, jestem z siebie dumny. O, niewinny, kozacko. Co to jest?
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的摄制，主演钱德勒。
W... Możesz wejść do jednych z tych drzwi, ale bądź ostrożny, bo może to być pułapka, okej. Gdzie może być pułapka? Nigdzie. O, siema. O, to jest, idziemy się zamknąć. O. <laughs> Wieloryb. Dobra, nie wiem, zesrało się trochę. Oho. Dobra, mamy łuk. Teraz trzeba jedynie kogoś zabić. Ten jest chyba mordercą. Czekaj, zabiję go. Nie trafiłem! Co to jest za portal? O!
Ale fajny portal. Łup, łup. I teraz morderca mnie nigdy nie złapie, zobacz. Cyk, cyk, bo morderca nie będzie wiedział, gdzie jestem. Będę się ciągle teleportować między światami i nikt nie będzie wiedział, gdzie o, dokładnie jestem, stary. Co się dzieje? Aż mi, mi się kręci w głowie, dobra. Będę tutaj sobie zbierał różne rzeczy. O, siema. Dobra, elo. Siemano. Elo. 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 <laughs> Dobra, okej. Okay. X D, dobra, ten film będzie mega cringe'owy. W ogóle nie mam pojęcia, jak się zachować, kiedy nagrywam samemu. I'm new to this game. Ok. Niewinny. Ps. Super. Zła! Co już tak zabijaj? Co? Nic. Nie, nie zabierzesz mi. Dobry ziutek. To, a to? Co? Tu, co, co, co tutaj jest? O. Beczki. Brat chyba nie był mordercą. Ile tu się ludzi zabiło? W kuchni się zabiło. Już tam... Dobra, rozwalam wszystkie krzesła. Rozwaliłem. Krzesła wszystkie. Kozacko. Y, y, y. Dobra, nie jesteś, nie jesteś, to git, jest git. Ale tak na mnie popatrzał. W ogóle <laughs> ja nie mogę. Dobra, okej. Nie jesteś mordercą, co nie? Dobra, gonię go, dawaj. Udajemy, że jesteśmy mordercą i gonimy tego ziuta, zobacz. On się teraz nas boi, bo myśli, że jesteśmy mordercą, zobacz. Winny. No i to był w sumie koniec filmu. E, Więcej nie nagrałem, bo w sumie było ca- całkiem nudne, więc to wyciąłem w montażu. E, Więc pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka, jeśli chcecie więcej takich filmów. E, No i nara.